Wracamy do Pulsu Miasta i Regionu Radia i moim i Państwa gościem w programie dziś jest Agnieszka Dąbkowska ze Stowarzyszenia Dobry Moment. Witam jeszcze raz.
Witam ponownie.
Droga do Kany. Bardzo głęboki tytuł. Do czego nawiązuje?
Nazwa Droga do Kany nawiązuje do Ewangelii Świętego Jana, a dokładnie do wesela w Kanie Galilejskiej, gdzie Pan Jezus przemienił wodę w wino, uczynił cud, niezwykły cud. I my właśnie też chcemy wypraszać te cuda w naszym życiu, wypraszać też, modlić się o cud spotkania też tej drugiej osoby, której bardzo pragniemy. Pragniemy, aby właśnie Pan Bóg nas obdarował tą drugą osobą, na którą tak bardzo czekamy. Oprócz tego, że to jest droga do doświadczania tego cudu właśnie, to też droga do spotkania drugiego człowieka, droga też do samego siebie, do samej siebie, droga do spełnienia naszych pragnień, ale też myślę, że jest to też taka droga naszej przemiany, ponieważ spotykamy się cyklicznie, co miesiąc. Mamy piękne konferencje, jest to spotkanie z żywym Bogiem podczas Eucharystii i też właśnie z drugim człowiekiem. Jest to takie miejsce spotkania i no też nawiązuje właśnie do wesela, bo e, oczywiście po mszy świętej zawsze też się weselimy, e, integrujemy, bawimy, tańczymy. Czujemy, że to jest taka troszkę nasza Kana właśnie, taka Kana galilejska, tutaj nasza <laughs> białostocka.
No i faktycznie te cuda są doświadczane, zgadza się, bo są owoce tych spotkań.
Tak, jesteśmy bardzo też wzruszeni, jak szybko te owoce do nas przyszły, ponieważ już po pierwszej Kanie, która właśnie odbyła się dwa lata temu, czternastego lutego, poznała się pierwsza para, która już jest małżeństwem, więc chyba nie ma większego cudu niż cud miłości, cud małżeństwa. Ale nad tym się oczywiście nie skończyło, ponieważ mamy już narzeczonych, więc też już pierwszego maja tego roku odbędzie się kolejny ślub, więc to jest coś niezwykłego, fantastycznego. Dodatkowo mamy już kolejną oficjalną parę, <laughs> więc naprawdę dzieje się bardzo dużo. I dodatkowym takim owocem, który, który widzimy, jest to, że osoby, które przychodzą lub przychodziły na, na te spotkania Drogi do Kany, są w związkach, więc to też jest takie niezwykłe, bo widzimy to, że to też nie chodzi o to, że, że mamy konkretnie kogoś poznać na przykład na drodze do Kany, ale po prostu ten czas, ta modlitwa, myślę, że też bardzo nas otwiera i też ta łaska spływa. I Pan Bóg też ma swoje drogi i Pan Bóg jakby podsyła z różnych innych stron, innych miejsc, innych miast <laughs> osoby, które są dla nas i wierzymy, że, że właśnie naprawdę to są ogromne owoce tej modlitwy podczas mszy świętej na drodze do Kany.
Po owocach poznacie, prawda?
Właśnie.
To takie znamienne słowa z Pisma Świętego. Czyli wiemy już, że zapraszamy serdecznie we wtorek, trzynastego lutego o dziewiętnastej do parafii Królowej Rodzin wszystkich chętnych, by spotkać siebie, drugiego człowieka, no i przede wszystkim spotkać się z Panem Bogiem w tym swoim pragnieniu. A gdzie jeszcze można śledzić działania projektu Droga do Kany Stowarzyszenia Dobry Moment?
Informacja o drodze do Kany można śledzić na Facebooku, na fanpage'u naszego stowarzyszenia Dobry Moment oraz stworzona jest grupa Droga do Kany, do której wystarczy dołączyć. Tam są właśnie wszelkie informacje o, o wydarzeniach, ale też mamy różne relacje z poprzednich kan, więc są też filmiki, są zdjęcia. A dodatkowo dodam, że na tej grupie jest, jest już prawie dwieście osób, więc to też jest niezwykła przestrzeń, żeby kogoś poznać. Może w wirtualnym świecie, ale, <laughs> ale też jest to oczywiście takie miejsce, taka możliwość, do której zapraszamy.
Moim i Państwa gościem w programie Puls Miasta i Regionu dziś była Agnieszka Dąbkowska ze Stowarzyszenia Dobry Moment. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję również.